Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Krzysztof Hetman, jestem posłem do Parlamentu Europejskiego tej ziemi, lubelskiej ziemi. Cieszę się, że skorzystaliście z mojego zaproszenia oraz z zaproszenia Europe Direct, pana Andrzeja Skórskiego, na takie warsztaty, na które zapraszam młode osoby właściwie od początku, odkąd pracuję w Parlamencie Europejskim. Celem jest przede wszystkim to, aby przedstawić Państwu możliwości staży bądź podjęcia pracy w instytucjach europejskich w Brukseli. Zalet jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, a przede wszystkim można świetnie rozwinąć się zawodowo właśnie w tamtym miejscu. Uważam, że wbrew pozorom wcale nie jest to takie trudne, żeby dostać się czy na staż, czy, czy dostać się do pracy w instytucjach europejskich, tylko po prostu trzeba zgodnie z tym starym powiedzeniem wrzucić ten, ten los i, i po prostu spróbować. Jak wypełnicie Państwo te ankiety, bardzo wnikliwie je przeczytamy i cztery osoby zaprosimy na rozmowę kwalifikacyjną i jedna z tych, jedna z tych osób na pewno pojedzie na sześciotygodniowy płatny, zaznaczam płatny staż do Parlamentu Europejskiego, do mojego biura.